Teraz procesja różańcowa wynagradzająca spod kościoła Piotra i Pawła i świętego Andrzeja, idąc od Wawelu, podąża teraz w kierunku ulicy, znaczy w kierunku rynku, prawda? I tam będzie zakończenie tych uroczystości. Proszę bardzo, widać, że tutaj idzie krzyż prowadzący figury i ludzie poszczególni, prawda? Relikwie i ksiądz śpiewający i grupa muzyczna. No więc za chwilę będzie się to kończyć. Ja koło Wawelu sprawdzałem to długość tej procesji od Wolnicy w kierunku Wawelu była blisko kilometra, więc sądzę, że jest co najmniej kilka tysięcy ludzi.